Kto nie słyszał o Koziołku Matołku i jego perypetiach w drodze do Pacanowa? Postać literacka stworzona przez pisarza Kornela Makuszyńskiego i ilustratora Mariana Walentowicza ma już osiemdziesiąt osiem lat. Ja nóżkami przebierałam, kiedy moje dzieci będą w takim wieku, żebym mogła je zabrać właśnie do Europejskiego Centrum Bajki imienia Koziołka Matołka w Pacanowie, rozsławionego na cały świat. W rękach trzymam dwa egzemplarze książki Przygody Koziołka Matołka. Zacznę od tej, która ma kilka lat i którą uwielbiają słuchać moje dzieci. A to jest egzemplarz, który pamięta moje y, dzieciństwo i moich braci. Bardzo nadszarpnięta zębem czasu, co widać po niej, że już swoje przeszła, ale świadczy to tylko o tym, jak bardzo chętnie mama na nią czytała, kiedy byliśmy mali. Pacanów oddalony jest zaledwie dwadzieścia minut drogi samochodem od Buska Zdroju, więc każdy, kto odwiedza nasze województwo świętokrzyskie albo jest w pobliżu Pacanowa, musi odwiedzić miejsce znane na cały świat. Do naszego, przyjechać do naszego Koziołka Matołka. Nie tylko ci mali, ale i duzi, żeby przypomnieć sobie, jakie dawniej były bajki i pokazać właśnie naszym pociechom, że nie zawsze tak bajki wyglądały, takie mocno kolorowe, szybkie. No cóż, znamy. Wszyscy wiemy, jak te bajki teraz wyglądają, a tam dzieci mają okazję obejrzeć Reksia, właśnie bajkę z Koziołkiem Matołkiem oraz wiele innych. Wiadomo, że w dzisiejszych czasach wszystkie informacje uzyskuje się w internecie. I tak było też w tym przypadku, wybierając się właśnie do Europejskiego Centrum Bajki, weszłam na przepięknie zrobioną stronę internetową, bardzo rzetelną, przejrzystą, gdzie znalazłam wszystkie potrzebne i interesujące mnie rzeczy. Moje dzieci są w wieku pięć i dwa lata i właśnie zastanawiałam się, czy mój dwulatek nie jest za mały na tę atrakcję. I weszłam na stronę i moje wątpliwości zostały rozwiane. Już wiedziałam, że on jest za mały na uczestniczenie w bajkowym świecie, na którym tak naprawdę najbardziej mi zależało. Także tak jak mówię, wejście jest możliwe dla tych dzieci najmłodszych poniżej trzeciego roku życia, aczkolwiek myślę, że żeby w pełni skorzystało to dziecko z tych atrakcji, powinno mieć te minimum cztery lata skończone, bo atrakcja trwa sześćdziesiąt minut i jest w-, przeprowadzana przez przewodnika.
Przesympatyczną pszczółkę Maję mieliśmy okazję poznać, która aktywizuje na każdym kroku dziecko. Są przeróżne atrakcje, ale żeby się przekonać o nich, musicie pojechać, bo tutaj możecie tylko zobaczyć kilka zdjęć z, właśnie z tego pobytu. Ale tak jak mówię, jedźcie i sami sprawdźcie, bo ja do tej pory mam ciarki na rękach, a moje dzieci z wielkim podekscytowaniem wspominają właśnie pobyt w tym miejscu. Jeżeli będziecie się tutaj wybierać, koniecznie zajrzyjcie na stronę internetową, bo tam będziecie mieli wszystko wyjaśnione. Jest naprawdę ta strona stworzona pod rodziców. Wszystkie wątpliwości zostają rozwiane. Ceny biletów są podane. My za dwie osoby dorosłe i trójkę dzieci w wieku pięć, powyżej trzeciego roku życia, bo to tak, tak jest, zapłaciliśmy dwieście sześćdziesiąt złotych. W tym mieliśmy właśnie oprowadzenie po bajkowym świecie przez przewodnika oraz całodzienny już pobyt w Parku Akademii Bajki, która została otwarta czwartego lipca tego roku. I na ogromnym terenie jest mnóstwo rzeczy do zabawy dla dzieci, ale o tym przekonacie się w dalszej części filmiku, na który bardzo serdecznie Was zapraszam. Idziemy na drugą stronę jezdni i kierujemy się właśnie do Parku Akademii Bajki. Zobaczymy, jakie atrakcje tam na nas czekają. Dzieciaki już się nie mogą doczekać, bo wiedzą, że jest park linowy, ale co więcej, to się dowiemy.
O ja! Ja! Ja, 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 ja.
Ej, ładnie, do re mi fa sol la si do.
Jestem! Jestem w ogóle jak Franek.
Park linowy y, największą atrakcję y, i największą y, frajdę im tutaj sprawił. Zwierzęta na drugim miejscu, a tak naprawdę najbardziej im się podobały urządzenia multimedialne, które znajdują się tutaj na całym obiekcie, gdzie mogli, mogli się już zobaczyć, że rozpoznawali wiejskie zwierzęta i segregowali śmieci. To co? Lecimy dalej?
Okej.
Okej, no to lecimy. Teraz idziemy na obiad do bistro u Koziołka.
Tylko się wam rozładuje. Rozładowała.
Zobaczymy, co tam smacznego serwują. Bardzo nam się wszystko podobało.
Boga? Boga!
A teraz idziemy z dzieciakami po pamiątki, bo jest tutaj olbrzymi wybór i na pewno coś sobie dzieciaki wybiorą.
Ja już sobie wybiorę.
Dzieciaki zaopatrzone w gadżety i pamiątki. Mamy kubki, mamy magnesy na lodówki, figurki i znowu magnes. Czy wszyscy są zadowoleni?
Tak.
Możemy jechać do domu?
Tak.
Super! Znajdujemy się w centrum Pacanowa. Miasteczko liczące Tysiąc osób. Tak, mieszka tutaj tylko blisko tysiąc osób, a powierzchnia Pacanowa to około siedem kilometrów kwadratowych. Swoje prawa odzyskało w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Taka ciekawostka. Rynek i samo centrum Pacanowa jest malutkie, ale bardzo urocze. Na środku znajduje się koziołek Matołek, pomnik naszego koziołka, a na budynkach, które są tutaj wokół, wokół tego parku, powstają murale, które tak docelowo chcą zakryć wszystkie ściany, żeby to miasto na każdym kroku przypominało tego koziołka Matołka. Najnowszy mural powstał w ramach projektu, a teraz folklor, otwieramy okno na świętokrzyską kulturę. I nie jest to ostatni mural w Pacanowie, jak obiecują. Ja mam taką nadzieję, bo robi się tutaj wyjątkowo i bardzo kolorowo. To już koniec naszego pobytu w mieście, gdzie kozy kują, dokąd przybył koziołek Matołek. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, tak samo jak nam to miejsce. Jest godne pochwalenia i odwiedzenia. Przyjeżdżajcie tutaj ze swoimi dzieciakami i mam nadzieję, że moje rady oraz moje takie spostrzeżenia przydadzą Wam się, jeżeli będziecie się do tego miejsca udawać. Jeżeli lubicie moje filmy, lubicie oglądać mnie i moje dzieciaki, zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Zapraszam Was też, też na Instagram i Facebook. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!